Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy spawać imadło ze złomu. Na złomowisku kupiłem takie imadło za 25 zł. Tutaj, jak widać, jest pęknięcie, imadło jest żeliwne. Tutaj nie ma tej części. Zrobimy sobie z jakiegoś innego żeliwa, to co było w którymś filmie chyba. Wytniemy i dospawamy po prostu na górę. Nie będziemy tutaj łatać, tylko przyspawamy jako nowy element. I pospawamy to pęknięcie. Na samym początku muszę to jakoś wydostać z tego. Udało mi się to wydobyć. To trzeba było maksymalnie odkręcić i w tą stronę to ten element tutaj chodzi, wyjdzie. Dobra. Czyli tak, tutaj jest zabezpieczenie, żeby to nie wyleciało, dlatego będzie trzeba to ściągnąć i wtedy to powinno tutaj wszystko wyjść, tak jak tutaj widzę. Myślę, że tak. I to tyle. Wtedy przyłożymy to do tego, przyspawamy. To będzie w ten sposób. O, to też się od smaru trochę. O, w taki sposób to było. I tak będzie trzeba to potem znowu zamontować. Zabezpieczenie ze sprężyną i podkładką udało się ściągnąć. Odkładam sobie to na bok, żeby nie zgubić. I możemy ten element wyciągnąć. Tak. Teraz zostało nam oczyszczenie tego, pospawanie i powinno wszystko być gotowe. Ogólnie mamy zimę, a ja nie mam drewna do odpalania ogniska. Więc nie będę tego robił na typowo super gorąco, tak jak powinno być, że do żaru wkładamy i po prostu czekamy, aż będzie gorące. Ja to po prostu będę grzał palnikiem No, jakoś to tam zadziała, nie? Ale najlepiej jakbyście włożyli jakiś żeliwny element przed spawaniem, znaczy najpierw trzeba go jeszcze oczyścić, nie? Przed spawaniem do jakiegoś gorącego, to są takie specjalne piece do rozgrzewania, albo do ogniska jak już, tak chałupnicze trochę. I wtedy to spawać na gorąco. Ale ja sobie będę musiał to zrobić palnikiem. To przechodzimy do czyszczenia. Już sobie przygotowałem, zrobiłem taką lekką fazę. Zrobiłem taką lekką fazę, tutaj tak samo. Będziemy spawać z dwóch stron. Już z doświadczenia wiem, możecie zobaczyć też poprzednie filmy, że najlepiej spawanie z dwóch stron daje największą wytrzymałość. I tutaj mamy taki kawałek. Tu z góry nie jest wyczyszczone, bo nie jest to potrzebne na razie. Tutaj się to przyspawa. I tutaj jeszcze się przyspawa. Potem się to wyczyści i wygładzi wszystko ładnie. I zobaczymy, jak to będzie. No więc teraz tylko będę musiał to rozgrzać i spawam, więc timelapse. Elektrody to, co zawsze używałem. Te monolity. Może jakieś inne się spróbuję w przyszłości. I prądu około 90 A. Na pudełku jest tutaj napisane, zawsze pamiętajcie, dane są. Prąd DC tutaj po lewo. Od 75 do 105 A. Możliwość, no to dajmy sobie 90 i robimy.
Co nam z tego wyszło? Mamy pospawane. Tak zostawiam. Nie jest źle. Mamy tu, w środku pospawane. Wszędzie jest. Czekajcie, włączę lampę. Wszystko jest pospawane. Tutaj tak samo. Więc jako tako, czyli nieźle. Dobra, i składamy to wszystko razem. Mamy wszystko już skręcone, tak jak było. Teraz jedno drugie trzeba włożyć i zacząć już kręcić. Dobra, jeszcze tylko zerknę. Czy nie trzeba tu szlifować? Nie, nie trzeba. Pokażę wam. Nie trzeba szlifować.
I mamy sprawne imadło. Zobaczmy, czy pęknie. Nie no, trzyma. Nie jest takie słabe. Jakoś trzyma. Oczywiście takie imadło nie może już, tak jak wcześniej, przyjmować takich sił na siebie, ale do jakichś profili czy do przytrzymania czegoś to nie ma żadnego problemu. Oczywiście tutaj jeszcze szczenek brakuje. Tu się szczęki wkręca. O. Ale powinno być git. Ja to sobie jeszcze do stołu przyczepię. Tu sobie przygotowałem śruby z podkładkami i nakrętką, więc widzimy się, jak to już wszystko przykręcę. A więc jak widzicie, imadełko za 25 zł plus około 6 czy tam 8 zł za elektrody. Tak się prezentuje. Szczęki dorobię sobie z aluminium. Ja jeszcze sobie tutaj szlifierką potem wyczyszczę, ewentualnie szczotką drucianą pomaluję. To już może kiedyś, jak mi się zachce. Ale bardzo mi się pewnie przyda, przy szczególnie szczękach aluminiowych, jak założę, żeby jakieś aluminium spawać. Zawsze jakiś punkt podparcia imadłem się przyda. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się filmik podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i wyczekujcie nowej serii. W tym roku mam pomysł na nową serię odnośnie naprawach silników zabortowych. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. I do następnego. Siema!